Uwaga, streamujemy! Niesamowita się teraz rzecz stała, jesteśmy na żywo. Proszę bardzo. Zero pomysłu na miniaturkę, zero pomysłu na opis, ale jesteśmy na żywo, więc witamy serdecznie. No chyba nadajemy. Tego co...
Witamy.
Siemka, siemka. Wow. Dzisiaj pogaduchy z widzami, dlatego
Fani Sportu na żywo, yo. Maciek, kłaniam się.
nie ma tutaj żadnej na przykład gry, bo po prostu no bo jesteśmy pogaduchy, tylko pogaduchy. Pogadamy sobie z widzami.
Tak, pogaduchy.
Kurde.
Witam, witam. Tutaj Stasio, kłaniam się.
Kłania się również Masterson.
Tak, kłaniam.
<laughs> No i jak na razie to jest...
Witamy wszystkich oglądających tego live'a.
Ile jest?
Czyli całe dwie osoby.
Czyli chyba my tylko.
No nie.
To dobrze.
Jest ktoś.
Dokładnie.
Dobra. Ja już wchodzę na live'a naszego.
W ogóle chcielibyśmy bardzo podziękować za 22 subskrypcje na naszym kanale.
Konrad Tatara wszedł. Masterson, masz moderatora.
Bardzo witamy.
Sorry, ale ja muszę lecieć.
Już?
No.
A, szkoda.
Więc żegnam.
Dobra, to cześć Masterson. No to cóż, Macieju, jesteśmy teraz...
No i o, Oli. Witamy bardzo serdecznie.
O, jest Olix. Siemka Olix, witamy. Dobra, panie Macieju, ja też spoglądam na czat.
Witamy bardzo serdecznie.
Siemka Olix.
To mi się